21 sierpnia po godzinie 11:30 doszło do dachowania samochodu BMW w Piławie Górnej na ulicy Młynarskiej na wysokości budynku 29. Kierowca został wyciągnięty przez przechodniów i przekazany przybyłym na miejsce strażakom z Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa. Po udzieleniu pomocy przedmedycznej poszkodowanemu został on przekazany zespołowi pogotowia ratunkowego. Z samochodu nastąpił wyciek paliwa, który zneutralizowali strażacy. Droga była zablokowana do godziny 14:15.
Po godzinie 11:30 otrzymaliśmy wezwanie, zgłoszenie o dachowaniu pojazdu osobowego w miejscowości Piława Górna. Po dojeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że samochód znajduje się na jezdni. Osoba poszkodowana została wyciągnięta przed przyjazdem straży pożarnej przez osoby postronne, które udzieliły jej pierwszej pomocy medycznej. Z pojazdu nastąpił wyciek paliwa, który został zabezpieczony przez zastępy straży pożarnej. Na miejscu brały udział trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa. Na czas działań droga była zablokowana ze względu na bezpieczeństwo prowadzonych działań.